Witam wszystkich. Jesteśmy przy M T Z-cie. Dzisiaj Wam tutaj przedstawię maszyny współpracujące właśnie z tym sprzętem, z jakimi on się zmaga. Ogólnie to przecież główny po-, koń pociągowy naszego gospodarstwa. A teraz przechodzimy do maszyn. Tutaj mamy pług, obrotówkę trzyskibową firmy Fenet. Szerokość robocza czterdzieści centymetrów na skibę. Waga bliżej mi nieznana. Podejrzewam coś grubo ponad tonę. Dokładnie, no nie ma tutaj tabliczki, także musiałby go zważyć na jakiejś wadze. Ale M T Z sobie z nim radzi bez problemu. Teraz przechodzimy do kolejnych. Tu jeszcze mamy rozrzutkę czterotonową, tu osiową, ale to już jest lekka maszyna. W ogóle M T Z tego nie czuje. Kolejną maszyną, jaką sprzęgamy z M T Z-em, to nasza prasa Claas Rollant czterdzieści sześć z wąskim podbieraczem i owijanie tylko i wyłącznie siatką. Prasa walcowa. Wejdziemy sobie tu. Walce właśnie z takimi wypustkami, aby zapobiegały poślizgowi beli. Tutaj podawanie siatki i nóż ucinający. Tam jest taka zapadnia.
Przyczepa, wiadomo, w transporcie używana. M T Z-em szybciej po prostu się jeździ, także M T Z częściej chodzi w transporcie. No i tutaj teraz mamy nasz agregacik AgroSystem. Szerokość robocza trzy metry. Agregat lekki z jednym wałem rurowym. Siewnik to już nasz stary poznaniak, którego po prostu poszerzyłem na trzy metry i robotę robi. Tu następnie gruber dwa dwadzieścia <clears throat> szerokości, <clears throat> siedemset pięćdziesiąt bodajże waga. Sprzęt bardzo dobry, godny polecenia. To by było na tyle. Teraz kilka urywków z prac z tymi sprzętami. Trzymajcie się. Dodam jeszcze, że dziś z racji tego, że do żniw jeszcze trochę czasu, dziś mamy piętnastego lipiec, środa, to właśnie taki film nagrałem, aby nie było przerwy w nagrywaniu. W poniedziałek dwudziestego jedziemy kosić, planujemy jechać kosić drugi pokos trawy. No a zaś zobaczymy, kiedy te żniwa zaczniemy. Zboża jeszcze trochę, zanim dojdą. To na razie.